Dzień dobry. W poniedziałek piątego. Poranne mgły i wilgocie, bo deszcz padał, wiecie. Wczoraj pół dnia, znaczy tak od siedemnastej. Ile mamy stopni? siedemnaście. I co robimy? Tam czeka wąż, boa z zimną wodą. Postawię was na stojaczek i się wykąpię. E, co dzisiaj w planie? W planie jest dzisiaj udać się po płytki, kafelki, klej i coś tam jeszcze do położenia tych płytek w łazience, nie? No i tyle. Jutro syn będzie u mnie, u nas do czwartku, więc co dzisiaj zrobię, to zrobię. I jutro do południa jeszcze też. Tak się rozpoczyna nowy tydzień. Dzień dobry wszystkim. Widzą. Widzicie komin. Sąsiad. Jeszcze chyba węglowy ma piec, ale ma mieć na drewno, bo Unia zakazuje węgla. Ale to dobrze. W tym wypadku dla mnie dobrze. Nie będzie mi czadził tutaj węglem. Chociaż nie jest tak źle. Dobra, do kąpieli. Kot miał, czy wypuszczę go najpierw, nie? Wracamy do trybu dwustu pompek. Dzi- wczoraj siedemdziesiąt tak na dzień dobry trzasnąłem, ale za chwilę zrobię może setkę. Jutro sto pięćdziesiąt. Ła, ła. Wiecie, trzeba trzymać formę. Dobrze. Poćwiczone takie, wiecie, wstępnie. Trzeba kotu dać saszetkę taką. Widzicie? Zanim mięcho się kupi. Kot już tu czeka. O, proszę, w gratach. O, może pogoda dzisiaj będzie? Coś się przejaśnia. Nie za dużo. Kot już biegnie do miski. No, wczoraj, jak wiecie, deszcz przerwał moje tu działania. Chociaż właściwie prawie koniec. Płytę muszę jeszcze jakąś kupić. Jezus, kocie. Ja wiem, że chcesz czekać, czekasz, czekaj. Już ci daję.
Masz to jedz. I nie marudź, z łososiem jakaś karma. Idziemy do lasu swojego. O, mokre gałązki. Uff, grzyby będą. Ewa ostatnio koźlaki znalazła. Można sobie pochodzić po posesji. Śmieci do wywiezienia do śmietnika jeszcze. A u sąsiada dzisiaj dalszy ciąg chyba e, lania posadzek. No, chmurki tam pani. Takie. Dwie kosteczki wziąłem. O, dzień dobry. A coś tam się pali. A ile jest stopni? A, dwadzieścia jeden, wilgotność w normie. Dobra, robimy kaweczkę. Kaweczka jest. Nie, nie, na TikToka. Dobra, wałeczek taki używamy codziennie prawie, albo tak wiecie, często dosyć, jak plecki bolą. Pijąc kawkę, kupiliśmy coś takiego, żeby się zorganizować jako tako, zanim szafy będą i tak dalej. Bo ktoś pisał tutaj, żeby pokazać meble, jakie mamy, czy mieszk- całe mieszkanie. No nie mamy mebli.
Nie, wyschną i tyle z tego będzie. Ile się da, tyle robi. O, warzywka.
Albert z lasu!
Cały czas wczoraj jeszcze zdążyłem wieczorem podlać namiot.
Pozdrawiam Alberta.
To ja.
Mamy tutaj łobuza. I tutaj zobaczcie, można wypożyczać takie sprzęty w Castoramie. Różne. Wypoży- nawet drabinę można wypożyczyć za czterdzieści osiem złotych. Pilarki różne, całkiem spoko, nie? Tutaj płyteczki musimy wybrać jakieś do łazienki. Te płyteczki podrożały, znaczy, bo tamte były w promocji. Co mamy? Takie same, dokładnie takie mamy, nie? sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, a kupiliśmy w promocji takie. Taki gres. trzydzieści dziewięć złotych metr, synu. Taki klej pani mi poleciła. Klipsy te tam, wiecie, krzyżyczki. Dobra. Więc skupiliśmy, lecimy się rozładować. O, ba, o, ba. Czesław. Na YouTube'a coś, synu.
A! Operator jest za kamerą Czesław. Syn mój uczy się nagrywać. O jest, ja nie mam dwadzieścia lat przecież, jak to mówi Albert z lasu. A tylko pięćdziesiąt pięć.
Trzydzieści, trzydzieści jeden.
pięćdziesiąt pięć, synu. Uwaga, uwaga. A!
Ile sekund to robisz? Koniec?
Nie, jeszcze, jeszcze klej.
A klej.
O ja.
Pięćdziesiąt. Prawie minuta już.
No. I woreczek kleju. I drugi woreczek kleju podobno ma wystarczyć.
Koniec?
I tak jest. Gdzieś po drodze. Delikatesy Justynka. Wątróbeczkę, je. Ewa coś tu robi. Wyładowuje płytki. Kupiłem taki zestaw wyrównujący płytki, bo okazało się, że całkiem to fajnie działa. A, dobra. Krzyżyczki. Dobra, e, płytki. Dzisiaj akcja płytki, poniedziałek po południu jest, przyjechałem, nie wiem, trzynasta może około. Płytki takie widzieliście w promocji. Już wam pokazuję, bo będziecie, może będziecie pytać. Takie, takie, o, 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 takie, takie. Nie wiem. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt cztery dychy metr kwadratowy. osiem metrów kupiłem. Namoczyłem już tą jedną płytkę. Mieszadło gotowe. No i do łazienki idziemy. Ściany tym robię. Maluję ściany z płyty karton.
Ściany takim środkiem. Eksperci, proszę o komentarze. No dobra. Klej mam. Rozrobiłem. Widzieliście, jaki kupiłem. Jak nie, to cofnijcie się do tyłu. Tam jak w Castoramie byłem dzisiaj. Jest czternasta dziesięć, piątego sierpnia. Kładę płytki na ścianę. I nie wiem, co pierwsze, ściana czy... A, w dupę ciasno tutaj jest, powiem wam teraz. Zagruntowałem najpierw wszystkie ściany, tak jak widzieliście. Na, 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 na. Wiecie. O czym, o czym mówię na wannie. Jezus, nie mam wprawy takiej w ogóle murarskiej. Będą kleju, co namieszałem. Pierwszą przykleiłem. Ciemno trochę. Ale trudno. Godzina później. Idę jeść. Tylko trzeba namoczyć jeszcze sprzęty. Niam, niam, niam. Wątróbeczka, karkóweczka, pomidorki, fasoleczka swoje, oprócz wątroby. <laughs> Dobra, jemy na tarasie, tak w kucki lubię. Coś takiego, bo mam metalową, ale mm, troszeczkę po pogładzimy taką. W poziomie czy w pionie, bo to zaraz będzie dyskusja. Zęb te robić zęby, czy jak to się tam zwie. Widzicie, jak ładnie. Pierwszy raz w życiu łazienkę robię. Ściany. Płytki w ogóle. To, to jest nie moja bajka. Tam jakieś niecudowne, nie? O, tutaj opada. Musicie popatrzeć tutaj. Jedną ręką, lewą, ale okej. Widzicie, to tak.
Prawie, że okej. Tylko fuga jest za duża, już to prostujemy, bo tu opadło troszkę. No, także te kliny są mega fajne. Wiecie? One przynajmniej wyrównują te płytki, nie trzeba się tutaj nawiedzać, nie wiadomo jak. O. Równo wychodzi jak na laika. No dobra, mamy sześć płyteczek. Teraz lecimy tu. Tak jak mówiłem, dzisiaj bez docinek. Już przygotowane płytki. Lecimy. I już jesteśmy tutaj. Jeszcze rozrobiłem jedno wiadro. Wyrobię ten klej i chyba na dzisiaj będzie tyle. Bo już jest osiemnasta zaraz. Dobra, idziemy. Pogoda dobra, dopisuję. Deszczyk padał, ale chyba przed południem, nie? Ewa pojechała no, do miasta na zakupy, a ja sobie działam spokojnie. Jeszcze jesteśmy w fazie organizacji. Dywaniki, widzicie, się suszą, nie suszą, tylko parują z, z chemii po produkcji. Takie będą na, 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 na podłodze. Już wam pokażę później, pojutro już, nie? Tutaj sobie dywaniczki pójdą. To graty z łazienki wyszedł, wyszły sobie. Także my już uważamy, że jest tu mega przytulnie i nam bardzo dobrze tutaj jest. Tak, stoliczek ten nie wiem, czy pokazywałem. W Jusku kupiłem takie fajne, moja podstaweczka, nie? Cyk. Ewa tutaj ten regał uzupełniła w te boksiki takie, nie? Telewizor działa, internet jeszcze na kartę, ale już jest jako taki. Stolik mamy, jak widzicie, szafki nieszczęsne dla komentujących, dla nas całkiem spoko. <laughs> Wszystko mamy co trzeba, tak. Nas jest, wiecie, niewielu, bo dwóch, trzech z, z czasami, z synem moim. Ewa już kwiatki gdzieś tam lokuje. Mm. A ten kwiatek to jest nasz, z ogródka. Półeczki jeszcze nie zagospodarowane. No, tak jak widzicie, zagospodarowujemy się pomału. No, dobra. Tym akcentem żegnam Was w poniedziałek. Subskrybujcie kanał, bo jak wiemy, dużo Was ogląda, ale nie subskrybuje. A to jednak, wiecie, jakiś parametr dla mnie, że jest fajnie, że Wam się podoba. I że oglądacie, bo oglądacie. E, no, pozdrawiam. I po robocie coś takiego. Oczywiście wiecie, że alkoholu nie pijemy. Ja to już nie wiem, z dwadzieścia lat. No, pewnie będzie.
No tak, bliż, zbliża się dwadzieścia lat. A pijemy sobie coś takiego. Niam. Hej.